Szanowni Państwo, drodzy uczniowie i rodzice, bardzo żałuję, że nie możemy się spotkać w normalnych warunkach, widząc, jak ważną i uroczystą chwilą jest dla Was odbiór stypendium czy nagrody. Niestety koronawirus, który utrudnia nam życie od kilku miesięcy, uniemożliwił również nasze spotkanie. Dlatego właśnie poprzez łącza internetowe chciałem pogratulować wszystkim wyróżnionym uczniom oraz Waszym nauczycielom i szczególnie rodzicom. Szanowni Państwo, Samorząd Województwa Podkarpackiego w trosce o rozwój młodych talentów realizuje kilka programów stypendialnych. Na ten cel rokrocznie przeznacza się niebagatelną kwotę około czterech i pół miliona złotych. Z tej formy wsparcia korzysta ponad tysiąc pięćset młodych mieszkańców Podkarpacia. Program Nie zagubić talentu realizujemy już od dwunastu lat. W tym roku do Departamentu Edukacji, Nauki i Sportu wpłynęło czterysta dwadzieścia dwa wnioski o przyznanie stypendium dla uczniów szkół podstawowych i średnich. Zarząd województwa postanowił przyznać sto dziewięć stypendiów za osiągnięcia naukowe oraz artystyczne na łączną kwotę trzystu dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Przyznaliśmy również dziewięćdziesiąt trzy nagrody pieniężne. W gronie wyróżnionych znaleźli się laureaci oraz finaliści olimpiad przedmiotowych, jak również laureaci pierwszych trzech miejsc konkursów kuratoryjnych lub wielokrotni laureaci tychże konkursów. Nagrodzonych zostało również pięć zespołów artystycznych: chóry, zespoły taneczne, zespoły teatralne oraz cztery zespoły uczniowskie za szczególne osiągnięcia naukowe. Szanowni Państwo, pandemia COVID dziewiętnaście wymusiła w wielu dziedzinach życia gwałtowne zmiany, przyspieszając proces wdrażania cyfryzacji i wykorzystania w codziennej pracy technologii komputerowych. Sytuacja ta pokazała nam również, jak ważne jest prezentowanie właściwych postaw nas wszystkich, między innymi odpowiedzialności, elastyczności, gotowości do zmian. Dla Was stanowi dodatkowe wyzwanie, jak poszerzyć wiedzę, jak nadal rozwijać swoje zainteresowania i pasje. W tej trudnej sytuacji świetnie poradziliście sobie, uczestnicząc w licznych konkursach, turniejach, olimpiadach. Wśród osiągnięć wykazaliście także sukcesy w konkursach organizowanych online. Słowa wdzięczności chcę skierować do nauczycieli, którzy w tych trudnych i zupełnie nowych okolicznościach rozwijają wasze pasje i wasze zainteresowania. Prowadzą kółka zainteresowań, przygotowują was uczniów do olimpiad i konkursów i inspirują do podejmowania nowych wyzwań. Dziękuję szczególnie również rodzicom, którzy wspierają swe dzieci w rozwijaniu zainteresowań. Pragnę także podziękować podkarpackiemu kuratorowi oświaty, pani Małgorzacie Rau, za stałą współpracę i organizowanie konkursów przedmiotowych.
Dziękuję również członkom komisji oceniającej te wnioski oraz sponsorom. Żegnając się z Państwem, na koniec chciałbym podzielić się pewną ideą. Otóż w tym roku nie mogliśmy się spotkać wspólnie na uroczystej gali. Liczę na takie spotkanie w przyszłym roku. Mam natomiast wielką nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim będę mógł wręczyć Wam stypendia i nagrody w powstającym właśnie gmachu Podkarpackiego Centrum Nauki Łukasiewicz. To właśnie dla Was budujemy ten piękny budynek, w którym będziecie mogli rozwijać i doskonalić swoje naukowe pasje. Do zobaczenia.
Drodzy uczniowie, serdecznie gratuluję Wam otrzymanych stypendiów i wyróżnień. To efekt wymierny Waszej ciężkiej pracy, zaangażowania, Waszej cierpliwości, niewątpliwych talentów, zdolności i wyjątkowych pasji. Jednak wyróżnienia niech nie będą dla Was celem samym w sobie. Poprzez pasję, poprzez Wasze talenty, wiedzę, którą umiłowaliście, spróbujcie odnaleźć drogę Waszego własnego powołania. Jeśli macie jakieś dobre, świetlane pomysły, to je pielęgnujcie. Nie dajcie im zasnąć i nie odrzucajcie ich tylko dlatego, że wydają się niemożliwe czy trudne do zrealizowania. Takie słowa zawsze do młodych ludzi kierowała doktor Wanda Błeńska, lekarka, misjonarka, która marzenia własne o byciu lekarzem realizowała na afrykańskim kontynencie, stając się matką trędowatych. Niech te słowa będą również i dla Was drogowskazem w Waszych najważniejszych wyborach życiowych.
Stypendia te w sposób znaczący przekładają się na ich dalsze sukcesy, powodując, że stwarzana jest im możliwość dalszego rozwoju i podejmowania dalszej ścieżki kształcenia na poziomie wyższym.
Dzień dobry, nazywam się Kacper Batycki, jestem uczniem szóstej klasy Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia imieniem Artura Malawskiego w Przemyślu. Gram na akordeonie oraz od początku edukacji muzycznej kształcę się pod okiem pana magistra Sławomira Wilka. Do moich najbliższych plan, planów w tym roku należy zdanie matury oraz zagranie egzaminu dyplomowego z instrumentu oraz dostanie się na studia muzyczne na Uniwersytet Muzyczny Fryderyka Chopina w Warszawie. Dzięki stypendium będę mógł uczestniczyć w Zimowej Akademii Muzycznej i pracować pod okiem pana profesora Klaudiusza Barana, który jest rektorem Uniwersytetu Muzycznego imieniem Fryderyka Chopina, i dzięki temu w znaczny sposób to stypendium przyczyni się do mojego rozwoju artystycznego i dalszego kształcenia mojej muzykalności i umiejętności w grze na akordeonie.
Nazywam się Wiktoria Marci i jestem uczennicą klasy pierwszej w drugim liceum ogólnokształcącym w Dębicy na profilu matematyczno-fizycznym. W tym roku zostałam stypendystką programu Nie zagubić talentu Zarządu Województwa Podkarpackiego za osiągnięcia naukowe. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt i wyróżnienie. W ubiegłym roku szkolnym moim największym osiągnięciem było zdobycie dziewięciu tytułów laureata w wojewódzkich konkursach przedmiotowych organizowanych przez Podkarpackiego Kuratora Oświaty z przedmiotów takich jak język polski, matematyka, język angielski, język niemiecki, historia, biologia, chemia, geografia oraz fizyka. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia moich rodziców oraz nauczycieli ze Szkoły Podstawowej numer pięć w Dębicy, do której uczęszczałam. Stypendium jest dla mnie motywacją do dalszego zdobywania wiedzy oraz rozwijania moich zainteresowań. Wsparcie finansowe, jakim jest ta nagroda, zamierzam przeznaczyć na wspomniane wcześniej rozwijanie moich pasji oraz pogłębianie wiedzy przez zakup książek czy innych pomocy naukowych. Czuję się ogromnie wyróżniona, odbierając to stypendium. Jest ono bowiem zachętą do dalszej pracy oraz dowodem, że moje osiągnięcia są doceniane. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dzień dobry, mam na imię Beniamin Czyszkiewicz i chciałbym podziękować za stypendium. Pieniądze, które otrzymam, przeznaczę na zakup nowego instrumentu oraz warsztaty muzyczne. Dziękuję za takie wyróżnienie.
Nazywam się Jakub Chachura. Jestem uczniem Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej imienia Artura Malawskiego w Przemyślu. Moją przygodę z gitarą rozpocząłem trzy lata temu. Odkryłem wtedy, że muzyka to moja wielka pasja, a przyczynił się do tego mój wspaniały nauczyciel, doktor habilitowany Leszek Suszycki, który wprowadził mnie w tajemniczy świat gitary. Gra na tym instrumencie wymaga ode mnie dużego zaangażowania, ale występy przed publicznością sprawiają mi wielką radość. Moim marzeniem jest zakup gitary lutniczej, która pozwoli mi rozwijać moje umiejętności, dlatego cieszę się ogromnie z otrzymanego stypendium Marszałka Województwa Podkarpackiego. Pomoże mi ono w realizacji moich planów. W podziękowaniu chciałbym zaprezentować mój ulubiony utwór Szczepana Raka.